Dzień dobry, mam na imię Ania i pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić bransoletkę Shamballa, czyli taką właśnie z koralików. Jest to bardzo prosta, bardzo ładna rzecz do zrobienia. Wystarczy opanować jeden splot makramowy, dwa supełki, jeden w prawo, drugi w lewo i możemy uznać, że potrafimy zrobić bransoletkę. Co jest nam potrzebne do wykonania bransoletki Shamballa? Bawełniany, woskowany sznurek, dlatego woskowany, że jest sztywniejszy, łatwiej nam nawlekać koraliki, nie rozplątuje się, sam jest wygodny w użyciu. Do tego potrzebujemy nawiercone koraliki, przez które zmieści się sznurek. Zapalniczkę, którą opalimy sobie końce sznurka, żeby ładnie przechodziły przez koraliki. Kawałeczek taśmy papierowej, zwykłej, klejącej, żeby przykleić sobie nasz sznurek do blatu, żeby nam nie uciekał. I na koniec potrzebujemy klej introligatorski. Można go kupić w małych tubkach, nazywa się to klej Magic. Fantastyczny jest dlatego, że po wyschnięciu robi się całkowicie przezroczysty i nie ma śladu, że używaliśmy kleju. Także myślę, zaczynamy. Odstawimy może na bok to, czego w tej chwili nie potrzebujemy, żeby mieć tutaj ładny widok przed sobą. Koraliki w bok. Zaczniemy od sznurka. Potrzebujemy uciąć dwa kawałki sznurka. Pierwszy kawałek, który będzie naszą bazą, będzie to obwód bransoletki, czyli przymierzamy mniej więcej nadgarstek, tak jak się mieści ręka. Dodajemy troszeczkę centymetrów, czyli tak ze 30 centymetrów powinno wystarczyć. Ucinamy i ten sznurek przykleimy sobie zaraz właśnie do blatu, żeby nam nigdzie nie uciekał. Taśma już niepotrzebna. Przyklejamy sznurek. To będzie nasz sznurek, ten główny, bazowy. Teraz musimy uciąć drugi kawałek sznurka, który musi być przynajmniej dwa razy tak długi jak ten pierwszy. Im mniejsze mamy koraliki, tym dłuższy musi być ten drugi sznurek. Także utniemy sobie tak. Składamy go na pół. O. I tu, gdzie jest połowa, musimy na tym sznurku wiodącym zawiązać supełek. Przełożę go sobie tu pod spodem. I mniej więcej, to nie musi być idealna połowa, ale zawiązujemy sobie Supełek. I zaraz muszę zacząć robić bransoletkę. Ten sznurek już nam nie będzie potrzebny, więc też go odkładamy na bok. Nożyczki też. Dobrze. Podstawowy taki splot makramowy. Są to dwa supełki, jeden w prawą stronę, drugi w lewą. Ja przyzwyczaiłam się mówić od góry, od dołu, tak jest mi po prostu łatwiej. Bierzemy do ręki ten sznurek wiodący. Tu jest nasz sznurek lewy, tu jest nasz sznurek prawy i zaczynamy. Bierzemy sznurek lewy, kładziemy go od góry, czyli na tym sznurku wiodącym. Przekładamy go, idzie tutaj górą nad. Teraz bierzemy sznurek ten drugi i tak samo tu wszystko musi być przeprowadzone od góry, czyli kładziemy go na sznurku tym, który tu przeszedł i musimy go poprowadzić na drugą stronę, tak żeby wyszedł do góry. Więc ja będę tutaj cały czas mówić od dołu wychodzi w dół, od góry wychodzi w górę. Tak jest mi po prostu łatwiej. I zawiązujemy supełek. Połowę węzłu mamy za sobą. Tą część kładliśmy od góry, czyli teraz robimy to samo, tylko przeprowadzamy od dołu, spodem, czyli bierzemy sznurek wiodący, ten po lewej stronie układamy pod spodem. Odkładamy sobie na bok i teraz sznurek, który mieliśmy po prawej stronie, też musimy wszystko poprowadzić dołem, czyli musi przejść pod tym sznurkiem i przejść na drugą stronę tak, żeby wyjść na dół. Przekładamy i w ten sposób jedno oczko górą, drugie dołem. Mamy już węzeł makramowy. Jeżeli potrafimy zawiązać te dwa supełki, możemy uznać, że jesteśmy w połowie drogi do zrobienia bransoletki Shamballa. Teraz powtarzamy sobie taki ciąg góra, dół, góra, dół. To będzie nasz początek bransoletki. Może pokażę na gotowej bransoletce. To będzie ten fragment tutaj, nasze rozpoczęcie. Możemy zrobić 3, 4 takie powtórzenia, jak uznamy za estetyczne. Na razie mamy jedno i robimy powtórkę. Od góry, czyli idzie tutaj na wierzchu, potem przechodzi nad tym sznurkiem i z drugiej strony musi wyjść skierowany sznurek do góry. I robimy to samo, tylko na dół, czyli pod spodem. Ten sznurek przechodzi też dołem, dołem i wychodzi skierowany tutaj w dół.
Cała filozofia robienia bransoletki. Mamy dwa powtórzenia, zrobimy trzecie i przejdziemy do nawlekania koralików. Czyli tutaj troszeczkę przyspieszę do góry, teraz od spodu, tutaj i skierowany musi być w dół. Mamy trzy powtórzenia, to będzie nasz początek bransoletki. Możemy teraz nawlec koralik. Koralik musi się znaleźć na tym sznurku wiodącym. I teraz końcówkę sznurka, żeby koralik nam przeszedł, opalamy sobie zapalniczką. Już. Opalamy tutaj sznurek. Palcem ładnie go tak sobie rolujemy i wtedy robi nam się na końcu taki fajny, ostry czubek, przez który ładnie powinna przejść kuleczka. Zaraz się okaże. O. Kuleczki mają większe, mniejsze dziurki. Czasami trzeba troszkę więcej opalić, a czasami okazuje się, że trzeba wybierać po prostu kulki z większą dziurką. O, tym razem pięknie nam przeszło. Dosuwamy do końca. Koralik tutaj podciągamy pod ostatni supełek i robimy dokładnie to, co wcześniej, czyli od góry, od dołu powtarzamy splot makramowy, czyli przechodzi górą, tutaj koralik z tej strony i musi wyjść nitka do góry i powtarzamy to samo dół. Mamy już ładnie zamocowany koralik. Możemy poprzestać na tym i następny koralik układać. Możemy też robić większe odstępy, czyli kolejne sploty. To już od naszej fantazji zależy. Ja lubię takie pojedyncze, więc dokładam kolejny koralik. O, jakieś mi się oporne trafiają, ale zobaczmy. No nie chcę przejść, więc sobie jeszcze raz uszczuplę sznurek. O. Zobaczmy teraz. Dociągamy i powtarzamy całą procedurę, czyli górą wychodzi do góry I drugi supełek od spodu. I tutaj wychodzi na dół. Dokładamy kolejny koralik. Na taką typową bransoletkę mieści się 7-8 koralików, zależy jakiej są wielkości, takich mniej więcej 7. Powtarzamy całą procedurę tak jak wcześniej. Także jak już mówiłam, jest to najprostszy wariant zrobienia bransoletki. Jeżeli się potrafi zrobić dwa węzły, umie się już zrobić całą bransoletkę Shamballa. Dołożę może jeszcze ostatni koralik, nie będę zakładać tym razem wszystkich 8. I zaraz Wam pokażę, jak się bransoletkę zakańcza. Okazało się, że mam wyjątkowo oporne koraliki, czyli robię to, co wcześniej. Może ten będzie chciał współpracować. O, udało się. I teraz z racji, że uznajemy, że to będzie nasz koniec bransoletki, musimy zrobić to samo, co na początku. Czyli jeżeli mieliśmy tu 3 razy powtórzony splot, na końcu robimy dokładnie to samo, czyli 3 razy powtarzamy splot. Czyli jeden raz. Każde takie góra, dół liczymy jako 1. Gdybyście się pomylili i zaczęli cały czas w jedną stronę zaplatać bransoletkę, czyli zamiast od góry, od dołu byłoby na przykład cały czas od góry, zaczęłaby nam się skręcać. Nie trzymałaby się prosto, tylko zaczęłaby nam się zawijać. O, to mamy połówkę, czyli mamy jeden. To się obróciło. No dobra, jeden. Teraz robimy drugi. Kończymy drugi. I ostatni trzeci.
Nie będę już w kółko powtarzać góra, dół, góra, dół. Zawsze można sobie filmik przewinąć do początku i dokładnie obejrzeć. Dobrze, mamy chyba trzy. Dobrze, uznajemy, że to będzie nasza bransoletka. Te tutaj wąsy po bokach wystające możemy sobie przyciąć na razie. Jeszcze nie całkiem obciąć, ale po prostu przycinamy z jednej i z drugiej strony. Żeby zamknąć bransoletkę, pokażę na gotowej. Tak wygląda zapięcie bransoletki. Bransoletka, żeby ją móc założyć, przesuwa się. O, tutaj rozciągamy. O, w ten sposób sznurek się przesuwa. Przekładamy rękę i zaciągamy sznurek. W ten sposób o, dopasowujemy sobie rozmiar bransoletki do nadgarstka. I teraz co robimy, żeby właśnie takie zapięcie mieć? Bierzemy naszą bransoletkę, składamy tutaj tak jakby opasała nasz nadgarstek. I teraz te dwa sznurki musimy związać. Albo bierzemy kolejny sznurek, odcinamy. Ja na przykład wezmę to, co zostało z odcięcia wąsów. I znowu mniej więcej w połowie tego sznurka zawiązuję tutaj supełek na tych dwóch. Teraz gdzie te dwie? Żeby mi się nie pomyliły sznurki. Czasem się właśnie dwie ręce to mało. Zawiązujemy supełek. Teraz nam się nic nie rozjedzie, nie ucieknie. I teraz te dwa sznurki od bransoletki otaczające nadgarstek w przyszłości stają się naszym tym sznurkiem wiodącym, tak jak ten, który mieliśmy przyklejony do stołu. Jeżeli nie czujemy się pewnie, możemy znowu tą bransoletkę tak samo przykleić sobie do stołu. I robimy to, co wcześniej, czyli powtarzamy kilkukrotnie splot góra-dół, tak? Czyli górą, górą wychodzi tu. Musi być ten sznurek dłuższy, ja po prostu w ramach ekologii, nie marnowania materiałów pokażę Wam na krótszym. Teraz tutaj ten od spodu. Znowu od góry.
No, coś ucieka. I na dół. Tyle, myślę, pokazowo wystarczy. Dobrze. Co robimy teraz? To będzie ta część, która nam się będzie przesuwać. Teraz bierzemy ten klej introligatorski, który pokazywałam Wam wcześniej i musimy bransoletkę skleić i zostawić najlepiej na noc do wyschnięcia. Kleimy tą część właśnie przy wąsach, czyli tu mamy takie wąsy. Smarujemy grubo klejem, nie przejmujemy się, jak wyschnie, będzie przezroczyste. Możemy też od spodu, o, nie ma problemu. I bierzemy w tym miejscu pierwszym, gdzie obcinaliśmy wąsy. Też musimy tutaj posmarować sobie klejem, żeby nam się tu nic nie rozeszło. Na drugi dzień, jak już nam to wszystko ładnie wyschnie, obcinamy nożyczkami tutaj bliziutko przy wąsach z tej strony i tutaj nadmiar sznurka. Potem trzeba ten sznurek rozruszać, ponieważ jest on troszkę sklejony, więc żeby się nam ładnie to zapięcie przesuwało. Natomiast te końcówki, które nam zostały, możemy na nich albo zawiązać supełki, albo założyć malutkie koraliki, o tak jak tutaj na tej bransoletce. Taką bransoletkę, która nam się robi, odkładamy na noc do wyschnięcia. O, ja tu mam takie pudełeczko, żeby się nic nie ubrudziło. Na długopisie, na pędzelku ona sobie schnie. I to z mojej strony tyle. Mam nadzieję, że dużo radości sprawi Wam robienie takich oto bransoletek.